Doberek! Serdecznie witam i o zdroweńko pytam. Jak się macie? Jak widzicie, z Chezjusz wszystko z Chezjuszem w porządku, choć ostatnio trochę bardzo zamilkł na kanale, ale to nie znaczy, że nie gra i nie pracuje nad Minecraftem. Cały czas pracujemy i ja tutaj też już trochę buduję, rozmaite budowle zaczynam tworzyć. Jak wiecie, w tym Minecrafcie, że tutaj zamierzam e, w tym Bełchatowie tutaj rozwinąć taką ciekawą dzielnicę. Jeszcze mam sto pomysłów, <laughs> nie wiem jak to wyjdzie. I dzisiejszy odcinek będzie, będę sobie swobodnie budował, ale głównie po to, i to długo nie będzie trwał, myślę, że głównie po to, żeby yy, powiedzieć, co się będzie działo. Ten odcinek serii Realism Craft, on będzie powracał jak bumerang, bo ja nie zamierzam go przerwać, no ale teraz jest budowa, to będzie takie nudne, wiecie. O, jak teraz raz, dwa, trzy, cztery i tu ma być ten. I teraz tu od tego, jak tu miałem raz, dwa, raz, raz, dwa, trzy i tu, i raz, dwa, trzy, cztery i tu. I wyszło? Wyszło, udało się. Czyli jest dobrze, bo tutaj zamierzam zrobić taki blok, jak tu widzicie, ja trochę pokażę, nie, co tutaj jest, to już są takie poogrodzone, jeszcze tu okna niepowybijane, inne rzeczy, nie wiem jak to zrobię. Tutaj mam o e, e, pod, e, drugie pięterko będzie, nie wiem co z tego zrobię, dokładnie pomysłów jeszcze nie mam, no a tu wiadomo, że tu będzie dach. Jak wyjdzie to, to nie wiem. W każdym bądź razie tu będzie później to, ten ogród zoologiczny, co mówiłem, z każdej strony coś tam będzie. <laughs> Jak to wyjdzie, to nie wiem. W każdym bądź razie bardzo mnie to kręci i tu będę wracał do tego serialu od czasu do czasu, ale teraz muszę powiedzieć, że najważniejszą sprawą będzie serial Minecraft pod przykrywką, ponieważ e, tam zaangażowali się bardzo gracze i to mnie bardzo cieszy. Mają pomysłów sto, lepszych, gorszych, ale mnóstwo <laughs> tych pomysłów. I co z tego będzie, to zobaczymy. O jeny, co to jeszcze burza będzie, nie? O jeny, Chezjusz zamierza robić, to tu się rozpadało. O kurka wodna.
Tak, i tutaj jest raz. Tu cztery musi być. Raz, dwa, trzy, cztery i tu. Raz, dwa, trzy jest. Raz, dwa, trzy, cztery i tu. I na wprost jest. Dobrze. Ojeny. Zaraz ladata mi tu zaczną wyłazić. No. O, kurka wodna. Raz, raz, dwa, trzy, cztery jest. Raz, dwa, trzy jest. I tak wyszło, a tu wyjdzie dobrze ta końcówka. Raz, dwa, trzy, cztery i tu. O jeny, dobrze. No, będzie zakończenie. To będzie taki u góry balkony, a tu będą mieli takie werandy zadaszenia. <laughs> Nie wiem, co to z tego będzie, ale coś będzie. Ale miałem powie- opowiadać trochę o Minecrafcie pod przykrywką. Jak tam widzicie, zacząłem się uczyć yy, nowego montażu filmów i to mi bardzo ciężko idzie. Taki film, jeden, co był pierwsza, na, ta druga nagrywka, co to robiłem, to ona trwała dwie godziny. Z tego wybrałem troszkę więcej niż godzinę i resztę było skrótów. Jak widzicie, tam jest nagrywane z takiej aplikacji Replay Mod, która nie bardzo umiem obsługiwać, no ale jakoś mi to wyszło. Wiecie? I chcę się tego nauczyć tak trochę lepiej, bo to bardzo fajnie wygląda z tego Replay Moda. Tak mnie się zdaje. A jak wy to oceniacie? Nie wiem. Raz, dwa, trzy, cztery. I tu jest jedno wolne, tak? Nie, to coś to mi nie tak wyszło. Oj, gdzieś żem zawalił, bo to powinno wyjść na krawędzi, nie? Hmm. Raz, dwa, trzy. No tak, bo jest trzy, a nie cztery. No i teraz będzie dobrze. O! Teraz jest dobrze, to jest porozmieszczane. O jeny, to ja idę się przespać, bo to ta, ta zawierucha się nie skończy. O, już widzicie, mogłem chwilę poczekać, ładne komety leciały. Może będzie... E, nie ma żadnej... O, proszę. Jaka piękna tęcza minecraftowa. <laughs> Podoba się mi ten mod. Ta modyfikacja, bo to, to inaczej nazywają, no ale ja już będę mówił mody i tyle. O, i teraz tutaj bym musiał zrobić... Hmm, jak to zrobić najlepiej? Hmm?
Tak. Mam dużo tego świerku, czy będę musiał iść na świerki? Nie, jest. Drewno świerku jest. Drewno świerku. Mam dużo kłoda czarnego dębu. Też jest. A tutaj coś mam. Ojej, tu mam, a mam. Okorowanego czarnego dębu. To mi będzie potrzebne. O, i teraz będziemy stawiać jak chyba raz, dwa, trzy, cztery. No to jedziemy wszędzie po czterech. Trzy, cztery. A tu jak trochę się potłuczę, no to się potłuczę, nie? Raz, dwa, trzy, cztery. O jeny, jeny, Chezjuszu, Chezjuszu, nogi sobie połamie. O jeny. A jakby tak uczył się, nie, tu mam pochodnie, toż mi szkoda. Raz, dwa, trzy, cztery, muszę się wiadro porządnie nauczyć robić. Widzieliście, jak wtedy to chyba Kogutram, jakie piękne wiadro zrobił z zaskoczenia. Co innego jak się ktoś przygotowywuje, a co innego z zaskoczenia. Zrobił piękne wiadro. Bardzo się mi to podobało. Ojej. Jest, jest. O, super. Jest, dobrze. Teraz jeszcze tamta strona. O, i będzie, będzie. Ale to bloczysko, nie? Budowaliście <laughs> takie potężne domy dla villagerów, bo to mają być dla villagerów. Ja chyba zrobię, tak sobie myślę, takie dwa, trzy, cztery takie osiedla. To będzie takie osiedle w tym domku villagerów, wiecie? Co z tego wyjdzie, to ja nie wiem. Ale spróbuję. Trzy, cztery, jest. O, a tu zeskacz. O jen, zabrakło. To gdzieś ma, miałem czar, czarnego dębu, ale nie okorowany. No to okorujemy go, nie? Ojej, chyba za dużo zrobiłem. Nie, dobrze zrobiłem. O, głodny się zrobiłem, chyba przez to nic sobie nie połamałem. Nie, zbroi nic, trochę serduszko mi chyba z głodu. Nic się nie stało, czyli można skakać na takie wysokości. Także będzie to e, odnośnie tych filmów, to ja przewiduję, że będzie jeden tydzień grania, jeden tydzień montowania, czyli co dwa tygodnie prawdopodobnie będę grał na serwerze.
A tu w międzyczasie może coś się mi uda pokazać, to zawsze coś pokażę tutaj, wiecie? O tak ja to widzę. Ale teraz to będzie tylko szczególnie budowa szła i co tam się mi uda zrobić? Drewno świerku, kłoda. Ojej, to jest drewno świerku. A drewno świerku też idzie ko- korować? A ja zobaczę. Czy idzie drewno świerku korować? Hmm? Idzie? No. Tak? Tak? Jak uderzę młotkiem? Idzie. To możemy dawać. A jak to? No pewno, że tak, nie? Nie, nie wiedziałem, że... Ale widzicie, ono z obydwu stron, ono nie ma tego, o, to tam będę musiał dać. Dobrze, to ja to dam. Dwa, trzy, cztery. Tu nie będzie. Tu też nie. A będę musiał tylko uważać na ten ostatni. O. O. Coś mnie swędzi. Oj, nos mnie swędzi. Na co to, co to się dzieje, jak nos swędzi? Hmm? Tak. Kłoda świerkowa. O, i tu zrobimy tak. Hop. Tak. Ale najpierw drewno świerku. O. Tak. I teraz kłoda świerkowa. Chodzi mi o to, żeby to na wierzchu było takie fajne. Tak, nie? O. Tak. Ojeny, ale to budowa, nie? Jest. Teraz dalej jedziemy. Aż do końca? Nie, jeszcze nie. Drewno świerku. Tak, jest, super. Superaśno. O. Nie <laughs> wiem, jak to wyjdzie, ale co się przejmą. O, już dosyć. Tak. Ojej, co mnie czkawka męczy? Hmm? Tak, i drewno oryginalne. Tak. Jest.
Nigdy tak nie pokazywałem, jak buduję Chezjusz, nie? Nie wiem, czy to ciekawe, ale chyba nic ciekawego. Hmm? No ale te nieciekawe rzeczy później ciekawie wyglądają, wiecie? Ja bardzo lubię czasami oglądać takie są tutoriale, jak budują, to tak sprytnie przyspieszają i to wtedy nie ma sprawy. Ojej, to jest chyba już ostatni. O, tak jest. No i czy to teraz wyjdzie? Dwa, trzy, cztery. O, jest. Jest. Hop. I teraz tak. Tu, tu. O. Jest. Tutaj. Tutaj jest. O, proszę, ale budowa, jasny gwint. Co ten Chezjusz robi, co? <laughs> Tak to bywa. O, i teraz tutaj dalej. Ojeny. To mnie się skończy drewno świerkowe. Hmm? Tak, pięknie, pięknie. O, jest, koniec. No to teraz to już jedziemy to. O, jest. O, tak. Hop. Jest, jest, jest. O. Teraz tutaj. Hmm. Hop. To jest wysoko, bo wysoko. O. I super. Może być. I teraz by tu z ciemnych. To tylko z jednych, no. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Taka dekoracja. Poczekaj, no. Z ciemnych chciałem. Czy z akacjowych? Z ciemnych by było dać, ale te muszę klapy chyba zdjąć, bo villagerzy będą łazić po nich. Ojeny, one tak lubią po takim czymś chodzić, że nie wiem dlaczego, ale takie są to. Z ciemnego dębu, schodki z ciemnego dębu. O.
Jak to by było? Czy tylko nie mogę dać? Tylko mogę tak dać. Tylko same schodki, jak już z ciemnego dębu. No. Tak. Tak. Tak, zobaczymy jedno najpierw. Ojej, to ja to... Dobrze, jak już tu poszedłem, to niech tu idę. Tu będzie trzy, a gdzie to te... Nie wiem gdzie. O jeny, jeny, jeny. Chezjuszu, Chezjuszu. Spróbuj coś takiego porządniejszego wymyślić. O, oj. Tak. O, jest. Co jest? To nie umiem schodka odpowiednio dać? No. Od razu tu się... A idź się przespać. Bo znowu cię napadną i będzie tyle. Albo poczekamy na komety, może się mi uda. Pokażę wam komety, jak ładnie wyglądają w nocy. Też się mi tutaj to podoba. Gwiazdy, bezchmurne niebo, tu chmury też w rozmaitych kombinacjach występują. I to też się mi podoba w tej modyfikacji. Nie wiem, jak będzie nowe, czy teraz te nowe biomy, co powstają, jak ta e, aplikacja na to zareaguje, ale myślę, że dobrze. Zaraz tutaj, gdzie to było, to było jedno. Tu jak wyszło, też jedno. Fajnie. O, jak teraz ostro gwiazdy świecą. O, nawet jakiś ptak leci, proszę. <laughs> Zobaczymy, czy mnie tu zaatakują. Tu jest dość dobrze obłożone tymi pochodniami, to nic się nie respi. Tak od razu. No, ale może się zrespić. Hmm. O, o, jest. O, tak. O, już chyba komety zaczynają latać. Coś. A tam, o, aeroplany lecą. Tak? Jest. O, tak, super. Super. Jest. Nie wiem, o jakiej porze występują te aeroplany. Aeroplany, te komety. A tutaj też by tak dał. O. Tak. Tak. Mhm. Tu by też dał, tak.
O, jest. Jest. Super. No, chyba mnie nikt tutaj nie napotka złego, ale zobaczymy. Trochę chmur się pojawia. Co jutro będzie deszcz? <laughs> Nie wiem. O, jest. Jest. Super. Tak. Tak. I teraz jakby to tu zrobić? Hmm? Tu. Nie, to tylko dół da te klapy, a tutaj coś tu bym mógł dać. Mhm. Kurczę, w nocy ptaki latają. W nocy ptaki śpią, nie? Jak to jest? Coś tutaj nie tak to gra. <laughs> Dobrze. I co to te teraz dalej z tym zrobić? Tu dałem czarne, ale tu dałem... Mam te klapy? Bardzo mało mam świerkowych klap. Jest więcej. O. Jakbym tak dał, to tak by ładniej wyglądało, nie? Tak by trochę się odbijało. O. Tu nie, bo tutaj jest. A tu nie dałem jeszcze schodków. Mam coś schodków? Mam schodków. O, tak. Dobrze dałem, bo nie widzę. Za ciemno jest, kurka wodna. To chyba źle dałem. Hmm? No ja kurde klocki dał, Chezjuszu, czego ty nie patrzysz? O jeny, ale będę musiał moment przerwać. To będzie słychać, to nie wiem, bo mi klawiatura jak na złość. Muszę podłączyć ją do ładowania, bo mi wy, wy, wywaliło. A tu miałem obserwować. Moment, bo teraz będzie trochę z mikrofonem zakłócenia może. Może. Jak się mi uda. O, jest super. Pięknie, pięknie. A czego? O, jest teraz. Jest ładowanie. No już dobrze. Bo mi przerwie w najlepszym momencie. A gdzie te moje komety piękne? Nie będzie tym razem komet w nocy? Łojeny, to niedobrze. Miały być komety. No nie będzie. Tak jest.
Jest. O, i teraz jest dobrze. O, i tak. O. No co jest? Tak. Ojej. A tu jeszcze nie wiem, co zrobię. O, i tu możemy założyć. O. Nie, to jakoś inaczej by trzeba było zrobić, żeby to też tak wyszło. O, wzdłuż. Chyba ładniej to by wyglądało, nie? To znaczy, że i tak miałem. O, już się kometa pierwszą widziałem. Idziemy popatrzeć. O, widzicie, jakie ładne komety lecą? Mogli zrobić okrągłe słońce i okrągły księżyc. Nie zrobili. O, następna kometa. Nie ma więcej komet? Czasami to cała eskapada komet leci. A tym razem mało tych kometek. Ale było kilka, nie? A co to jest? Motyl jakiś duży. Mhm. Ojej. Jak będzie więcej, to tutaj będę. A tutaj jakby wzdłuż chciał, to by było lepiej. Nie, no nie będę kombinował, będę kombinował jak koń pod górkę, nie? O. Dobrze. Dam sobie spokój, a może poczekamy, może jeszcze rój komet jakiś wy, wy, wyjdzie. Bo ja tak specjalnie na nockę nie patrzył, co się dzieje. Hmm? Zawsze się trochę bałem, że zagryzą. O. Jest. A tym razem nie. Tak? Aha, tu miałem tak ładnie wzdłuż. To tak trzeba. O. I będzie wyjdzie wzdłuż. O, proszę. To nie wiem, czy będę mógł się, mógł się zdjąć.
Dobrze. Tak. Aha, tutaj. O, już dzionek nadchodzi. To już komet więcej nie będzie. Hm. Mało było komet. A może to od regionu zależy, że te komety są lub nie ma ich. Nie wiem. No. O. I jest to zrobione. Tutaj nie daję, bo tu może coś podwieszę, wiecie. Jakieś wiszące lampy czy coś do ozdoby, nie wiem. Ale tak myślę, nie? Ojej. Tak, tak. To by było tu. A tu jeszcze nie dałem. O, jest. Mam jeszcze tyle tych klap. Na razie mam. O. Tak. Jest. O, i tutaj też. Starczy mi. Oj, chyba nie starczy. Mhm. O. Jest. I ostatnia klapa świerkowa. Trzeba klapy naprodukować. No. Idziemy patrzeć, co to z tych klap wyjdzie. A mam drewno świer- świerkowe. To trzeba coś ze świerka, nie? Des, desek mam. Jak te klapy. A tutaj też mam ze świerku deski. Jak te klapy uzyskać? Deski. Zapadnia świerkowa. dziesięć to będzie dwadzieścia sztuk. Starczy mi na razie. Jak mi będzie potrzeba więcej, to sobie zrobimy, nie? A co? O, motilo. Motilo. Kurde, motylarnię też by zrobił. Bo idzie jak, jakoś się robi taką siatkę i się je łapie, te motyle, wiecie? Może i motylarnię też <laughs> zrobię. Ale ten Chezjusz ma pomysły, nie? No tak to jest, Chezjusze. Ojej, tak? Tak. A tam już nie ma. No i to by było tyle. Teraz co dalej będę robił, to będę myślał. O, Jak to wygląda z daleka? Coś to się zaczyna tu kroić. Ale czy to będzie coś ciekawego? A tam nie dokończyłem, tą górę trzeba pokończyć. Ładnie, nie? Jeszcze nie miałem pomysłu. Chciałem takie mocne zrobić. Yy, dawać krosy, takie mocne trójkąty podparcia, ale to nie podobało się mi, wiecie? Dobrze. To by było tyle. I tak jak mówiłem, czekajcie na film z serii Minecraft pod pokrywką. Bo teraz to będzie główne moje męki <laughs> będą, zwłaszcza przy montażu. A tutaj od czasu do czasu też pokażę, bo od czasu do czasu tutaj wchodzę i coś tam buduję, coś robię. Jakie postępy będą i co z tego wyniknie, będziecie widzieć. Do zobaczenia do następnego filmu. Pa!